Krótko i na temat o książkach Wickerbottom, część druga. Wszystkie omawiane tu książki robimy przy półce na książki do zrobienia z dwóch żywych kłód, czterech kawałków papirusu i pióra do pisania. W półce na książki możemy trzymać książki Wickerbottom, które będą się powoli naprawiały. Koniec jest bliski do zrobienia z dwóch kawałków papirusu, jednego czerwonego klejnotu. Zabiera trzydzieści trzy sanity, przywołuje ogromną ilość piorunów i ma pięć użyć. Pirotechnika rozszerzona do zrobienia z dwóch kawałków papirusu, z książki Koniec jest bliski i pióra do pisania. Gasi wszystkie pożary w okolicy, zabierając trzydzieści trzy sanity i dając przedmiot Fairy Pen, który działa jak... No berło, który <laughs> działa jak, jak, ber, jak ogniste berło. Ma trzy użycia. Berło jest lekko zużyte. Pokonywanie arachnofobii z dwóch kawałków papirusu i dwóch silków. Przywołuje wielką pajęczynę, zabierając trzydzieści trzy sanity. Ma pięć użyć. Pajęczyna spowalnia wrogów. Odpuszczające temperatury do zrobienia z dwóch kawałków papirusa i jednego kamienia termalnego. Reguluje temperaturę postaci, zabierając trzydzieści trzy sanity i ma pięć użyć. Książka napełnia z dwóch kawałków papirusu, opalu i dwóch skrzydeł księżycowych ciem. Sprawia, że najbliższa noc to pełnia. Ma trzy użycia i zabiera pięćdziesiąt pięć sanity. Pszczele notatki do zrobienia z dwóch kawałków papirusu, czterech sztuk miodu i ośmiu żądeł. W zamian za trzydzieści trzy sanity przywołuje dwie wojownicze pszczoły. Ma trzy użycia. Ogrodnictwo rozszerzone do zrobienia z dwóch kawałków papirusa, pióra do pisania i wersji podstawowej, czyli ogrodnictwa skróconego. Sprawia, że piętnaście roślin jadalnych natychmiastowo da plon za cenę trzydziestu trzech sanity. Ma trzy użycia. Lux Aeterna Redux do zrobienia z dwóch kawałków papirusa, pióra do pisania i wersji podstawowej. Tym, czym się wyróżnia od wersji podstawowej, to ilość użyć. Wersja podstawowa ma trzy użycia, a rozszerzona na pięć. Obie zabierają trzydzieści trzy sanity. Właśnie skończyliśmy serię z Wickerbottom. Następny będzie W X. Oczekujcie w weekendy. Jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał i jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Cześć!